Witajcie w naszej przestrzeni dla ciekawych. Dziś mamy na stole problem, który, myślę, spędza sen z powiek wielu zespołom DevOps. Z jednej strony GitLab CI/CD, centrum wszechświata dla kodu, testów, wdrożeń. Z drugiej strony potężna Ansible Automation Platform, która zarządza całą naszą infrastrukturą. I te dwa światy, one często żyją obok siebie, ale nie do końca ze sobą rozmawiają. Jak to połączyć w sposób, który jest elegancki, bezpieczny i po prostu działa?
To jest fundamentalne pytanie i odpowiedź leży w zmianie filozofii, w przejściu od architektury, którą moglibyśmy nazwać proszącą, do architektury słuchającej. Zamiast kazać systemowi CI aktywnie dobijać się do Ansible i pytać: hej, możesz to dla mnie zrobić? Budujemy mechanizm, w którym Ansible po prostu nasłuchuje na sygnał. Czeka na zdarzenie.
Czyli architektura sterowana zdarzeniami i dzisiaj chcemy to rozebrać na części pierwsze, ale w praktyce. Skupimy się na jednej konkretnej technice, która wykorzystuje webhooki, aby stworzyć taki generyczny, ale bardzo potężny most między tymi dwoma narzędziami. Zobaczymy, co trzeba przygotować po obu stronach, krok po kroku, żeby ta komunikacja była niezawodna. Dobrze, zacznijmy od podstaw. Dlaczego w ogóle potrzebujemy tej nowej, słuchającej architektury? Co było nie tak z tym tradycyjnym podejściem, gdzie to po prostu GitLab Runner łączył się z Ansiblem i, no, wydawał mu polecenia?
To podejście, które nazywamy aktywnym, miało kilka poważnych wad. Po pierwsze, logistyka. Na każdym runnerze, który miałby rozmawiać z Ansiblem, trzeba było instalować dodatkowe narzędzia jak AWX CI.
Co już komplikuje utrzymanie i skalowanie.
Dokładnie. Ale prawdziwy problem leżał gdzie indziej.
W bezpieczeństwie.
Mógł się uwierzytelnić w API Ansible, musiał posiadać poświadczenia. I to nie byle jakie, zazwyczaj był to token do konta serwisowego z bardzo szerokimi uprawnieniami. Te poświadczenia trzeba było gdzieś przechowywać, często jako zmienne w GitLabie, i istniało ciągłe ryzyko, że wyciekną do logów potoku CI/CD.
A taki wyciek to w zasadzie oddanie kluczy do całego królestwa. Każdy, kto je przechwycił, mógłby zarządzać całą naszą infrastrukturą. Brzmi, jakby te dwa systemy były ze sobą połączone bardzo grubym, niezbyt bezpiecznym łańcuchem.
Idealne określenie. W architekturze oprogramowania nazywamy to ścisłym sprzężeniem albo tight coupling. System CI musiał wiedzieć za dużo o systemie automatyzacji, jak się z nim połączyć, jak się uwierzytelnić, jakie komendy wydać. Model oparty na webhookach odwraca tę logikę o 180 stopni.
To ciekawe odwrócenie ról. Zazwyczaj myślę o systemie CI jako o tym, który pcha zmiany. Co zyskujemy, sprawiając, że Ansible jest tym, który tylko słucha?
Zyskujemy prostotę i bezpieczeństwo.
W modelu pasywnym Ansible Automation Platform, w skrócie APAP, wystawia tylko jeden bezpieczny punkt końcowy, adres URL. I czeka.
Po prostu czeka.
Tak. GitLab, gdy dzieje się coś ważnego, na przykład commit na głównej gałęzi, wysyła pod ten adres prosty sygnał. Cała odpowiedzialność za inicjację jest po stronie GitLaba. A klucz dostępu, tak zwany webhook key, jest powiązany tylko z jednym konkretnym zadaniem w Ansible. Nie daje dostępu do nikogo innego.
Czyli to jak klucz do jednego pokoju, a nie klucz master do całego hotelu.
Dokładnie tak.
W porządku. Teoria brzmi świetnie, ale diabeł tkwi w szczegółach. Skoro Ansible ma słuchać, to jak go do tego przygotować? Czy to jakaś skomplikowana operacja?
I tu jest pierwsza miła niespodzianka, to jest zaskakująco proste. W interfejsie AAP wchodzimy w edycję szablonu zadania, które chcemy wyzwalać, i zaznaczamy jedno pole wyboru Enable Webhook. Tylko tyle.
To wszystko?
Od tej pory dla tego szablonu otwiera się punkt nasłuchu.
Ale chwila. Interfejs podpowiada jeszcze wybór jakiegoś typu usługi. Widzę tu GitHub, GitLab.
I to jest absolutnie kluczowy moment, taka mała sztuczka, która otwiera nam ogromne możliwości. Mimo że będziemy wysyłać żądanie z naszego własnego skryptu w GitLabie, wybieramy opcję GitLab.
Zaraz, dlaczego? Dlaczego udajemy GitLaba, skoro moglibyśmy wybrać jakąś opcję generyczną, jeśli by istniała? Czy to jakiś błąd, czy celowe działanie?
To jest w pełni celowe i wynika ze sposobu uwierzytelniania. Coś, co jest tutaj fascynujące, to fundamentalna różnica między typem GitHub a GitLab.
Tak.
Typ GitHub wymaga generowania skomplikowanej sygnatury HMAC. Trzeba wziąć cały ładunek w formacie JSON, dodać sekretny klucz i obliczyć z tego kryptograficzny skrót. Zrobienie tego w prostym skrypcie shellowym w potoku CI jest, powiedzmy, kłopotliwe.
A typ GitLab?
A typ GitLab używa trywialnie prostej metody. Oczekuje tylko, że w nagłówku HTTP przekażemy mu tajny token. To jest coś, co potrafi zrobić najprostsze polecenie curl. Wybierając GitLab w rzeczywistości tworzymy uniwersalny generyczny odbiornik webhooków, który czeka na prosty sygnał z odpowiednim kluczem w nagłówku. To sprytne. Czyli po zapisaniu konfiguracji system daje nam dwie rzeczy. Unikalne URL i ten właśnie klucz. Domyślam się, że tych dwóch informacji trzeba strzec jak oka w głowie.
Dokładnie tak. Należy je traktować jak login i hasło ostateczne do uruchamiania tego konkretnego zadania. Każdy, kto je posiądzie i ma dostęp sieciowy do kontrolera Ansible, może je wyzwolić. Dlatego absolutnie nigdy nie wpisujemy ich bezpośrednio do pliku gitlab.ci.xml.
Jasne. Ich miejsce jest w zabezpieczonych zmiennych CI/CD w ustawieniach projektu GitLaba z włączonymi flagami masked, żeby nie pojawiły się w logach, oraz protected, co ogranicza ich dostępność tylko do chronionych gałęzi, jak main.
Okej, czyli odbiornik w Ansible jest gotowy i czeka. To brzmi prawie zbyt prosto. Zakładam, że prawdziwa praca zaczyna się po stronie GitLaba, przy konstruowaniu tego sygnału w pliku .gitlab-cml.
Zgadza się, ale i tutaj, trzymając się dobrych praktyk, możemy to zrobić bardzo czysto. Całość opiera się na jednym dobrze znanym narzędziu. Curl. Naszym zadaniem jest zbudowanie żądania HTTP POST. Najlepszą praktyką jest dynamiczne tworzenie w skrypcie małego pliku JSON, który nazywamy payloadem, czyli ładunkiem. I do tego ładunku możemy wrzucić cokolwiek, co Ansible będzie później potrzebował. Na przykład na jakim środowisku ma działać albo z jaką wersją aplikacji. Dokładnie. Ten plik JSON staje się naszym kontraktem danych. Możemy tam umieścić predefiniowane zmienne GitLaba, takie jak identyfikator commita $CIC commit short 3, czy e-mail osoby inicjującej potok $GitLab user email. Możemy też przekazać własne zmienne zdefiniowane w potoku, na przykład nazwę środowiska docelowego. To jest elastyczne i w pełni pod naszą kontrolą.
A samo polecenie curl. Pewnie jest tam kilka pułapek, w które łatwo wpaść, na co trzeba zwrócić szczególną uwagę.
Są trzy rzeczy, o których trzeba pamiętać, żeby oszczędzić sobie godziny debugowania. Pierwsza to nagłówki, którymi udajemy GitLaba. Musimy wysłać nagłówek x GitLab token z naszym tajnym kluczem oraz x GitLab event z dowolną wartością, na przykład push hook. Ansible ich oczekuje. Druga to flaga fail.
Moment. Ta flaga fail wydaje się niezwykle ważna. Co by się stało bez niej? Czy mój potok mógłby pokazywać, że wszystko jest w porządku, podczas gdy w rzeczywistości nic się nie dzieje?
Trafiasz w sedno. Bez tej flagi curl zakończy się z kodem sukcesu, czyli 0, nawet jeśli Ansible odrzuci nasze żądanie z błędem na przykład 401 unauthorized z powodu złego klucza. GitLab zobaczy sukces i potok pójdzie dalej, świecąc na zielono, a my będziemy się zastanawiać, dlaczego nasze wdrożenie się nie odbyło. Nauczyłam się tego na własnej skórze w projekcie, gdzie przez kilka godzin byliśmy przekonani, że wszystko działa, a w rzeczywistości Ansible odrzucał każde żądanie. To był cichy błąd, najgorszy z możliwych.
Rozumiem.
Flaga fail sprawia, że każdy błąd HTTP natychmiast kończy zadanie w GitLabie niepowodzeniem.
To jest bezcenna porada. A ten trzeci krytyczny element curla – sposób przekazania danych. Zamiast wklejać JSONa bezpośrednio w linii komend, co prowadzi do niekończących się problemów z cudzysłowami i znakami specjalnymi, używamy składni data at payload JSON. Ten mały znak at mówi curlowi: weź całą zawartość z tego pliku. To jest czyste, bezpieczne i niezawodne.
Super.
Aha, i jest jeszcze jedna rzecz poza samym curlem.
Domyślam się, że chodzi o szyfrowanie? Certyfikaty?
Tak. Jeśli nasza platforma Ansible używa certyfikatów SSL TLS podpisanych przez wewnętrzne firmowe CA, to domyślny kontener w GitLab CI im nie zaufa i połączenie się nie powiedzie. Najgorszym, co można zrobić, jest pójście na skróty i użycie flagi "-k", która wyłącza weryfikację certyfikatów.
Jasne, to nie jest dobra praktyka.
Prawidłowe rozwiązanie to dostarczenie publicznego certyfikatu CA do kontenera i wskazanie go curlowi. To jedyny bezpieczny sposób. I tu dochodzimy do momentu, który wydaje mi się najciekawszy. Nasz starannie przygotowany ładunek JSON dotarł do Ansible. Zadanie się uruchamia i co teraz? Spodziewałbym się, że jeśli wysłałem w ładunku zmienną target env, to w moim playbooku mam po prostu dostęp do zmiennej target env. Czy tak to działa? I to jest właśnie najczęstsza pułapka i źródło frustracji. Odpowiedź brzmi nie. Ansible nie rozpakowuje magicznie zmiennych z ładunku i nie rozsypuje ich po globalnej przestrzeni nazw. Zamiast tego robi coś znacznie bardziej przewidywalnego, czyli
Cały nietknięty obiekt JSON, który otrzymał, umieszcza w jednej specjalnej zmiennej. Ta zmienna to słownik o nazwie AWX Webhook Payload.
A, czyli to jest kluczowe. Nie spodziewałem się tego, dlaczego Ansible pakuje to wszystko do jednej dużej zmiennej. Jaka logika za tym stoi?
Logika jest taka, aby uniknąć konfliktów nazwy. Wyobraź sobie, że w ładunku wysyłasz zmienną o nazwie hosts, a w playbooku jest to słowo kluczowe, albo wysyłasz zmienną, która już istnieje w inventory. Umieszczenie wszystkiego w dedykowanej przestrzeni nazwy AWX Webhook Payload gwarantuje, że dane przychodzące z zewnątrz nigdy nie nadpiszą ani nie zakłócą wewnętrznych zmiennych Ansible. To bezpieczne i przewidywalne.
Czyli jeśli wysyłaliśmy target env production, to w playbooku muszę odwołać się do AWX webhook payload target env. To trochę długa nazwa do ciągłego używania.
Prawda? I to prowadzi nas prosto do najlepszej praktyki projektowania takich playbooków. Zamiast zaśmiecać główną logikę odwołaniami do AWX Webhook Payload, na samym początku playbooka tworzymy dedykowaną sekcję pre-tasks. Jej jedynym celem jest normalizacja zmiennych.
Normalizacja, czyli?
Używamy modułu setFact, żeby zmapować wartości z AWX Webhook Payload na proste zmienne, których oczekuje reszta playbooka. W ten sposób oddzielamy logikę odbioru danych od logiki przetwarzania.
I to daje dodatkową korzyść, prawda? Taki playbook staje się bardziej uniwersalny.
Dokładnie. W tej samej sekcji pretasks możemy zdefiniować wartości domyślne, na przykład setFact, target env, Kropka krzyknik AWX webhook payload target env default staging. Jeśli playbook został uruchomiony przez webhook i target env jest w ładunku, zostanie użyta ta wartość. Ale jeśli uruchomię ten sam playbook ręcznie z interfejsu, gdzie ładunku nie ma, zmienna przyjmie wartość domyślną staging, czyli playbook działa w obu scenariuszach bez żadnych zmian.
Właśnie. A co w bardziej dynamicznych scenariuszach? Załóżmy, że mój potok CI/CD właśnie utworzył za pomocą Terraforma nową maszynę wirtualną w chmurze. Jak mogę przekazać Ansible'owi, że ma działać na tym konkretnym, nowym serwerze, którego adres IP poznałem sekundę temu?
Do tego służy potężna technika dynamicznego inventory tworzonego w pamięci. Nasz ładunek z GitLaba może zawierać adres IP tej nowej maszyny. Playbook będzie miał wtedy dwie części.
Okej. Pierwsza, uruchamiana lokalnie na węźle kontrolnym Ansible, hosts localhost, używa modułu addHost. Ten moduł pobiera adres IP z ładunku AWX Webhook Payload New Server IP i dynamicznie w trakcie działania playbooka dodaje ten serwer do grupy w inventory, na przykład o nazwie Dynamically Created Servers. A druga część playbooka po prostu celuje w tę nowo utworzoną grupę.
Właśnie tak. Druga część ma już w dyrektywie hosts Dynamically Created Servers i wykonuje wszystkie potrzebne kroki konfiguracyjne na tej maszynie, która jeszcze minutę wcześniej nie istniała w żadnym pliku inventory. To jest kwintesencja podejścia Infrastructure as Code i GitOps.
Dobrze, zbudowaliśmy to. Mechanizm działa. Ale jak utrzymać go niezawodnym i bezpiecznym w codziennej pracy? Jakie są operacyjne aspekty, o których trzeba pamiętać?
Przede wszystkim sieć. Trzeba się upewnić, że reguły firewalla pozwalają na ruch wychodzący z GitLab Runnerów na port 443 do kontrolera app. Po drugie, procedury bezpieczeństwa. Należy mieć plan rotacji kluczy webhooka. Jeśli istnieje podejrzenie, że klucz wyciekł, trzeba go natychmiast unieważnić w app, wygenerować nowy i zaktualizować zmienną w GitLabie.
A co z wydajnością i kosztami? Przecież nie chcemy uruchamiać wdrożenia po każdej zmianie w pliku README.
Oczywiście, tu kluczowa staje się logika w samym pliku gitlab.cmy. Trzeba używać dyrektyw rules lub workflow rules, aby precyzyjnie kontrolować, kiedy zadanie wysyłające webhook jest w ogóle uruchamiane. Tylko dla zmian na gałęzi main, tylko gdy zmiany dotyczą podkatalogu z kodem aplikacji, tylko gdy tworzony jest nowy tag git pasujący do wzorca wersji.
To zapobiega niepotrzebnym uruchomieniom i utrzymuje porządek.
Zdecydowanie. No dobrze, a co kiedy coś jednak pójdzie nie tak? Jakie są najczęstsze problemy i gdzie najpierw szukać przyczyny?
Z mojego doświadczenia 95% problemów można zdiagnozować, patrząc na kod błędu HTTP, który zwraca curl. Jeśli dostajesz błąd 404 not found,
To znaczy, że zrobiłem literówkę w adresie URL webhooka?
Dokładnie. Jeśli widzisz 401 authorized albo 403 forbidden.
To problem leży w kluczu. Albo go nie wysłałem, albo jest nieprawidłowy, może skopiowałem go z dodatkową spacją.
Właśnie. Błąd 400 bad request to prawie zawsze źle sformatowany JSON w ładunku. Zapomniany przecinek, niedomknięty nawias. Curl powie nam o tym od razu.
A ten ostatni, podstępny przypadek, kiedy curl zwraca sukces, kod 200, potok jest zielony, ale zadanie w Ansible i tak się nie uruchamia.
To rzadszy, ale irytujący problem. Zazwyczaj oznacza, że szablon zadania w Ansible ma włączoną opcję aktualizacji projektu z repozytorium Git przy każdym uruchomieniu. I to właśnie ta aktualizacja z jakiegoś powodu zawodzi, na przykład stracił dostęp do repozytorium. Wtedy właściwy playbook nigdy nie startuje.
Aha, czyli trzeba wtedy wejść do Ansible i sprawdzić logi.
Trzeba wejść do interfejsu Ansible'u i sprawdzić logi zadań typu Project Update.
Podsumowując, przeszliśmy całą drogę. Od zmian myślenia o architekturze przez konkretne kroki konfiguracyjne po obu stronach, aż po wzorce projektowe i typowe problemy. Wydaje się, że ta metoda oparta na webhookach tworzy naprawdę czyste, bezpieczne i, co ważne, luźno powiązane połączenie między światem CI/CD a automatyzacją infrastruktury.
Zdecydowanie. To krok w stronę dojrzałego, sterowanego zdarzeniami modelu. Logika staje się niezwykle klarowna. Potok CI sygnalizuje intencję zmiany. Chce wdrożyć nową wersję na to środowisko. Ansible, jako silnik wykonawczy, realizuje akcję. A cała komunikacja między nimi opiera się na tym prostym, jasno zdefiniowanym kontrakcie danych, którym jest nasz ładunek JSON.
Na koniec mam jeszcze jedną myśl, którą chciałbym zostawić naszym słuchaczom. Przez całe spotkanie mówiliśmy o wyzwalaniu pojedynczego szablonu zadania w Ansible. Ale co jeśli zdarzenie w GitLabie, powiedzmy stworzenie nowego tagu z releasem, powinno uruchomić cały złożony, wieloetapowy proces? Jak można by rozszerzyć ten wzorzec, żeby wyzwalać nie tylko pojedyncze zadanie, ale cały szablon procesu, czyli workflow template, który sam w sobie może mieć logikę warunkową, punkty zatwierdzenia i zaawansowaną obsługę błędów?